Chwała Tobie, Chryste.
Kochani moi, święty Marek, ewangelista, bo ten fragment Ewangelii pochodzi właśnie z jego Ewangelii, był uczniem świętego Piotra Apostoła, czyli to, co nam przekazuje w swojej Ewangelii, to jest relacja tego, co słyszał od apostoła narodów, od tego, który towarzyszył Jezusowi Chrystusowi od samego początku Jego publicznego nauczania do końca, do zmartwychwstania, do wniebowstąpienia, do czasu zesłania Ducha Świętego. Warto, myślę, w taki sposób umiejscowić ten fragment Ewangelii, który słyszeliśmy. O czym tu jest mowa? Jezus, mając trzydzieści lat, opuszcza swój rodzinny dom, matkę. Święty Józef, jego opiekun, najpewniej już wtedy nie żył. Opuszcza dom jako dorosły mężczyzna. Epizod, który znamy z Ewangelii. Jezus dwunastoletni, który naucza z mocą w świątyni, przecież nie był znany powszechnie w tej społeczności, w której żył Jezus. Był jednym z przeciętnych, małym dzieckiem, dorastającym, potem mężczyzną, dorosłym, który brał odpowie- odpowiedzialność za swoją matkę. Był jednym z nich. Przecież niczym się nie wyróżniał. Oni mu towarzyszyli, on był częścią życia tej społeczności niewielkiej, bo Nazaret to była, mówimy, mieścina. Dzisiaj to nawet nie osada czy nasza wioska. Jasienica, która jest wioską, ma prawie sześć tysięcy ludzi, to jest wioska, czyli w starożytności byłoby to wielkie miasto, prawda? Byłoby to wielkie miasto w tamtych czasach. Otóż Jezus niczym się nie wyróżnia. I ten, który niczym się nie wyróżnia, jeden z ludu, odchodzi od matki, opuszcza rodzinny dom, swoją ojczyznę, idzie na pustynię, jest nad Jordanem, Tam święty Jan Chrzciciel daje świadectwo: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Czy słyszeli to wyznanie mieszkańcy Nazaretu? Nie. Najpewniej nie było nikogo wtedy przy Jezusie z jego rodzinnego miasta, kiedy te wydarzenia miały miejsce. I potem Jezus zaczyna publicznie nauczać, gromadzi uczniów, czyni cuda, mówi o Królestwie Bożym, otaczają go rzesze i tłumy. I Jezus przychodzi do swojej rodzinnej miejscowości. My sobie możemy wyobrazić sytuację taką naszą lokalną, wioska. I nagle ktoś, z którym żyło się na co dzień, przeciętny człowiek, młody człowiek, idzie w świat, zdobywa wyjątkowe wykształcenie, wraca z jakimś majątkiem. Co przeciętny, przeciętny sąsiad sądzi, myśli o takim człowieku? Wściekłość, złość, nieuczciwy, na pewno okradł, na pewno był jakimś hochsztaplerem, krętaczem i tak dalej. Przecież to się dzieje wśród nas, prawda? Najuczciwszy człowiek, jeżeli czegoś się dorobił ciężką pracą, oszczędnością, korzystając ze swojej inteligencji, czasem może ktoś mu pomógł, jeżeli wraca do swoich, to jaka jest reakcja tych swoich? Pierwsza reakcja to jest zazdrość, nie? Jemu się udało. A potem wątpliwości, jak mu się udało? Czy naprawdę on był uczciwy i czy uczciwą drogą doszedł do tego wszystkiego? Przecież to jest taki odruch, popatrzcie, z którym my się spotykamy na każdym kroku. Nikt nikomu nie zazdrości o pracy, tylko wszyscy zazdroszczą owoców pracy. A jeżeli są te owoce pracy ciężkiej, owoce oszczędności, to za, ta zazdrość budzi wściekłość, budzi złość, budzi nieprzyjaźń i tak dalej. To są takie ludzkie odruchy. To samo, zwróćcie uwagę, miało miejsce w życiu Jezusa. On wyrósł ponad nich wszystkich. Co oni wiedzieli o Jezusie? Był synem Maryi, synem Józefa. Miał swoich krewnych, tak jak mówi Ewangelia, bracia, tu siostry mieszkają, krewni, bo w tej grupie krewnych te miasteczka praktycznie byli w danej miejscowości wszyscy krewnymi. Są niektóre nazwiska w Jasienicy, prawda, gdzie wszystko to jest powiązane, prawda?
W roku tysiąc dziewięćsetnym, jak wyczytałem w kronikach, w parafii w Jasienicy było czterystu katolików. Więc ten kościół tutaj do, prawda, ta pierwsza część kościoła wystarczyła, jak były trzy msze święte w ciągu niedzieli i ławki jeszcze też nie były pełne, prawda? Ale w istocie rzeczy, kiedy tak patrzymy, to niemal wszyscy, za wyjątkiem tych, którzy przyszli, ale ci stali mieszkańcy od przedwojny, prawda, od początku dwudziestego wieku. Większość osób w taki czy inny sposób w różnym stopniu spokrewniona. To krewni, to byli bracia, to były siostry. Tak było również i w życiu Jezusa Chrystusa. I teraz przychodzi do swojej miejscowości Jezus, czyni cuda, naucza, cieszy się określoną sławą, ma dziwną moc, bo uzdrawia, wyrzuca szatana. Nie było akceptacji, nie było miłego przyjęcia. Była złość i była zazdrość. Skąd u niego? Pytają ze zdziwieniem, jest ta mądrość, jest taka moc. Jaką mocą to czyni? Faryzeusze potem powiedzą, że mocą złego wypędza złe duchy, mocą złego czyni cuda. Przecież ten Jezus, syn cieśli, jego matka Maryja tu żyje, skąd u niego to wszystko? I powątpiewali w niego, tak jak mówi Ewangelia. Nie wierzyli mu, nie ufali mu. Przyjęli z niechęcią Jezusa i z tą złością, i zazdrością. I Jezus powiedział to, to powiedzenie: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. To jest stwierdzenie tego, co działo się w duszach tych ludzi, którzy patrzyli na Jezusa, których odwiedził w swojej rodzinnej miejscowości. Ale to jest bardzo realna sytuacja, popatrzcie, także i w naszych czasach. Ile w naszym życiu jest takiej małej zazdrości, takiej miałkości. Człowiek dojrzały, tak myślę, dojrzały tą Bożą dojrzałością, to jest człowiek, który umie się cieszyć sukcesem drugiego człowieka. Jego dobrem przede wszystkim, jego prawością, jego uczciwością, jego solidnością. Bo jeżeli to powoduje jakąś postawę agresji, niechęci, podejrzenia, no to ten człowiek musi powiedzieć: jestem mały i płaski, jestem nikczemny nawet, bo dobro chcę zmieszać z błotem. No i to właśnie jest historia Jezusa w swojej rodzinnej miejscowości. Opuścił tę miejscowość, bo tym, wśród których żył, zabrakło odrobiny wiary.
Nie chcą Go mieć pośród siebie. Mamy to scenę w Ewangelii, kiedy wyrzucają Jezusa ze stoku góry, bo nie chcą Go mieć pośród siebie. On jest im niepotrzebny, bo wyrósł ponad nich. Był Synem Bożym, oni tego nie wiedzieli. Był prorokiem, tego się domyślali. Czuli się zagrożeni przez Niego, bo On wyrósł ponad nich. Nie mogli korzystać z, z jakichś tam dobrodziejstw. O duchowych nie myśleli. Myśleli o materialnych. Wobec tego On nam jest niepotrzebny. I odrzucają Jezusa Chrystusa. Jezus opuszcza swoją miejscowość rodzinną i właściwie już nigdy do niej nie wróci. Nigdy do niej nie wróci. Jak ci krewni, ci, którzy go, od Niego się odwrócili, reagowali na Jezusa Chrystusa w Jego dalszym życiu. Pamiętacie taką scenę z Ewangelii, kiedy Jezus naucza, Jezus uzdrawia i w pewnym momencie przychodzą do Jezusa: matka Twoja i krewni Twoi przyszli z Tobą się spotkać. Po co oni przyszli? Przyprowadzili matkę, bo posłużyli się pośrednictwem matki, ale po co oni przyszli? Bo uważali Jezusa za obłąkanego, za jakiegoś szaleńca, za kogoś, kto się naraża. Taka była reakcja tych ludzi, tych najbliższych, krewnych, znajomych z jego rodzinnej miejscowości. Kochani moi siostry i bracia, i powiada ewangelista święty Marek, że Jezus dziwi się ich niedowiarstwu. Niedowiarstwu tych najbliższych. Brakowało im wiary. Tymi najbliższymi dla Jezusa Chrystusa, bo teraz przejdźmy do naszej chrześcijańskiej rzeczywistości. Na mocy sakramentu chrztu jesteśmy my wszyscy, każdy z nas. Należymy do Chrystusa. Jesteśmy uświęceni Jego zbawczą krwią. Staliśmy się dziećmi Bożymi, synami Boga Najwyższego. I teraz zawsze pytanie, które ja muszę sobie postawić, czy ja z radością zapraszam w moje życie i w moje serce Jezusa Chrystusa Odkupiciela. Czy ja rzeczywiście tak na co dzień naprawdę Chrystusowi Jezusowi zawierzam? Czy ja chcę, pragnę, by Chrystus miał przestrzeń, miejsce w moim sercu, myśli, w moim życiu? Czy ja chcę na Jezusie Chrystusie budować moje życie i moją przyszłość i w Nim pokładać pełnię nadziei w osobie Jezusa Chrystusa. To jest pytanie o stan naszej wiary. Czy ja zawierzam Jezusowi Chrystusowi? Czy moje życie jest życiem człowieka wiary, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie? Budowanie zatem całego życia na wierze. To jest fundamentalna sprawa. Dzisiaj akurat miałem gości, yy, długie rozmowy, nie o polityce takiej czy innej, ale o czym myśmy mówili? No właśnie. Jak patrzeć na świat poprzez pryzmat wiary? Ludzka praca, odpowiedzialność za drugiego człowieka. Akurat była para lekarzy też. Jak patrzeć na tego drugiego człowieka, który potrzebuje pomocy, który potrzebuje wyciągniętej ręki, który, który potrzebuje, a ta pomoc polega na zwykłej obecności i na wysłuchaniu. Bo lekarz nikogo nie uzdrowi, jeżeli Pan Bóg nie uzdrowi. Lekarz może towarzyszyć, wspomagać człowieka. Jak pomóc temu człowiekowi, żeby on otworzył się na osobę Jezusa Chrystusa? Jakich mamy użyć metod, sposobów, jak my mamy żyć, żeby ktoś inny zauważył, zrozumiał, że Chrystus jest tą najwyższą wartością w życiu człowieka, że na nim warto budować całe życie i że On jest tym, który nigdy człowieka nie zawodzi. To była treść naszej, naszej rozmowy dosyć długiej, kilkugodzinnej w dniu dzisiejszym. Budowanie życia na Jezusie Chrystusie. Jezus dziwił się, że brakuje im wiary. Oby nie dziwił się Chrystus, patrząc na nas, że brakuje nam wiary. Mam iść drogą wiary. Mam przemieniać wiarą całe moje życie, moje być w rodzinie, moją pracę zawodową, moje relacje z innymi osobami i wtedy rzeczywiście ja jestem chrześcijaninem, ja jestem uczniem Jezusa Chrystusa. Bo idę za Chrystusem autentycznie, zaprosiłem Go do mojego serca. I oby tak było, siostry i bracia, w życiu każdego z nas. Amen.